Pomysł stworzenia fundacji czy takiej organizacji, która może pomagać innym osobom, tak naprawdę narodził się w mojej głowie już po samym wypadku, jak miałem tam czternaście, piętnaście, szesnaście lat. Po prostu moim marzeniem było, żeby mieć taką organizację, żeby kierować czymś, aby docierać do tych osób i pomagać. Myślę sobie, że w momencie, w którym sam byłem odbiorcą kilku fundacji na samym początku, to po prostu mi się podobało. Potem już w swoim życiu zawodowym, takim dorosłym, kierowałem jedną fundacją, która pomagała osobom, które ulegały różnym wypadkom. No i wtedy poznałem mojego przyjaciela Bartka i wtedy postanowiliśmy wspólnie, żeby stworzyć taki podmiot i Fundacja Moc Pomocy jest w pełni odwzorowaniem tego mojego marzenia już na samym początku, czyli organizacji, która ma realnie pomagać i bardzo kompleksowo osobom, które ulegają różnym wypadkom lub chorobom na podstawie mojego własnego doświadczenia, więc te wszystkie rzeczy, których my robimy dla innych ludzi, to są te rzeczy, których ja nie doświadczyłem na samym początku wypadku, a wiem, że one realnie mogą im pomóc stać się taką osobą jak ja, czyli osobą aktywną, oso- osobą w pełni, w pełni niezależną i to właśnie robimy w ramach fundacji.